Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Jessica Martin. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak wyglądają nasze ostatnie eventy z armii. Wczoraj był o, Spouse Spur Ride, co oznacza, że panie mogły się wykazać i robiły coś podobnego, co często robią nasi mężowie. Może nie często, wystarczy, że zrobią to raz, a potem organizują to dla innych uczestników. Ale jeżeli ktoś jest pancernikiem, to musi zdobyć ostrogi, takie jak do jazdy konnej, bo stąd w ogóle wywodzą się w Stanach e, czołgiści. I mają e, taką tradycję, że trzeba właśnie się wykazać, chodzić chyba dwadzieścia cztery godziny. How long was your spur ride? twelve or twenty-four?
Twenty-four.
Tak, dwadzieścia cztery godziny, podskoki, pompki w deszczu, nie w deszczu. Russell akurat miał swoją mm, przygodę w Polsce w listopadzie, więc było bardzo zimno, padał deszcz, bardzo słabo to wspomina, no ale zdobył je, więc wczoraj ja troszeczkę się e, nagimnastykowałam, żeby zdobyć mój dyplom. Wprawdzie e, nie było mi dane, żebym dostała takie, wiecie, prawdziwe, ale dyplom mam. Więc przenieśmy się na chwilę w czasie, pokażę Wam troszeczkę, co tam się działo, bo tak, e, kiedy miałam chwilę, to nagrywałam. Właśnie skończyliśmy symulację. Tutaj jest z nami Lilunia, jest Russell i dziewczyny odpowiadają na test. Ja już odpowiedziałam. Zobaczymy, jak nam poszło. Ustrzeliłam osiemnaście na trzydzieści dwa punkty.
Agreeable to you. Or Shelly
Przypadkowo ubrałam się pod kolor naszej grupy.
Evaluation today. Don't forget to listen to the Shelly Sanders
Ponieważ tego dnia wiał silny wiatr, pomyślałam, że opowiem Wam, co robiłyśmy. Tutaj walczę z pompkami. I tak wiem, <laughs> nie jest to moja silna strona, wręcz przeciwnie, jest to moja pięta achillesowa, ale z drugiej strony możecie zobaczyć, że jako pierwsza byłam ubrana. I okazało się, że dość szybko poradziłam sobie z maską gazową. Pobiegłam nałożyć maskę gazową na naszego poszkodowanego, następnie wróciłam i szybko się ubrałam. Chociaż no, wyglądam jak taki podrzędny raper. Co by nie było, te ciuchy są ogromne, chyba jeden rozmiar dla wszystkich. Tu możecie zobaczyć, jak usilnie staram się nie zgubić portek po drodze, ale było naprawdę super. I kolejna rzecz, gdzie trzeba było wyjść poza naszą strefę bezpieczeństwa i komfortu. Możecie zobaczyć, że walczyłyśmy z dziewczynami ze ścianą i była to pierwsza nasza przeszkoda, na którą się zdecydowałyśmy, bo chciałyśmy jak najszybciej ją pokonać i mieć ją z głowy, bo była dla nas najbardziej przerażająca.
I piłka, którą tu widzicie, miała udawać em, leki dla dzieci potrzebujących po drugiej stronie muru. Niestety nie skumałyśmy, że musi być najpierw osoba po drugiej stronie, żebyśmy te leki mogły przerzucić, dlatego tutaj żołnierz mi każe odłożyć je na drugą stronę i ponownie przejść przez e, ścianę. Po prostu zresetować zadanie i zacząć od początku. Później kolejne zadanie było przekroczyć rzekę. No i rzeka to ten brązowy piasek, my siedziałyśmy na moście i do tego miałyśmy do wykorzystania jedną belkę, ale jak widać grupa dała sobie świetnie radę i po raz kolejny przeniosłyśmy leki tam, gdzie trzeba było, na drugą stronę rzeki. No i już na koniec rozdanie nagród. Niestety nie mam filmiku, Russell robił zdjęcia, więc wrzucę Wam kilka zdjęć, ale naprawdę był to cudowny dzień i nie spodziewałam się, że będzie aż tak fantastycznie. No i teraz idziemy się szykować na Halloween, ponieważ dzisiaj mamy Scary Owen, e, Trunk or Treat, czyli będą ustawione samochody, będą mieć e, przydekorowane bagażniki i dzieciaki będą chodziły i szukały cukierków. Także o, wyciągnę nasz koszyk, <laughs> żebym nie zapomniała. My mamy już przygotowane cukierki na Halloween, ale nie będziemy ich dzisiaj brać. Dzisiaj jedziemy z młodą, żeby zbierać cukierki, a nie, nie je rozdawać. Kupiłam w Rossie taki fajny koszyk, także młoda będzie go sobie nosić. Póki co jest leciutki i jak widać świetnie sobie daje radę. Lili na razie nie będziemy ubierać, ponieważ e, przystroimy ją dopiero jak wysiądziemy. E, myślę, że jej e, kostium byłby bardzo niewygodny w foteliku samochodowym i też by to nie było do końca bezpieczne, więc ona będzie gotowa na samym końcu, e, a ja się idę szykować. Jestem gotowa do wyjścia. Jurassic World. Chyba jeszcze nikt nie zgadnął w tym roku, więc całą rodziną.
Jurassic Park. It's Jurassic Park.
O, wybaczcie.
Jurassic World's with uh,
Yeah, the no people. Wybaczcie, Park Jurajski, nie Świat Jurajski, więc idziemy. Nie musiałam praktycznie nic kupować. Koszula jest moja, bluzka jest moja, pasek Russella, spodenki Russella, skarpetki Russella, buty moje. Lili ma na sobie takie różne kolory, bo szukałam jak najbardziej obcisłych ciuchów. Russell zresztą też gotowy.
Zobaczcie, mamy tutaj przerażające czołgi. <laughs> Jeden, drugi. Picie, ciastka, babeczki, burgery. Tam dalej mamy stację z pizzą, Slytherin. Ktoś ze Slytherinu rozdaje pizzę.
We're trying to take a picture of this one.
Uh-uh. Okej, Russell już mnie poprawił. To nie są czołgi, to są pojazdy, które się nazywają Bradley. Więc one służą bardziej do transportowania. Oczywiście mają broń, ale to nie jest główny cel tego pojazdu. The main reason behind it is to transport people, not to fight, right?
Yes.